Tutaj możecie zobaczyć nasz najbardziej tajemniczy eksponat, żółty sejf. Wow, wygląda bardzo tajemniczo. Co zamierzasz, Polly? Chodź szybko. Co tu się dzieje? Polly, nie rób tego! Nie wolno nam dotykać eksponatów. O nie, ten wir mnie wciąga! Mówiłam, że nie wolno tego ruszać. Barbie, idziemy. Obawiam się, że jest już za późno. Nas też wciąga. Wow, gdzie my jesteśmy? Spójrzcie teraz, każda z nas ma swój własny sejf. Zawsze się gdzieś spieszysz. Ja zaczynam. Czy to surowe kurze łapki? Wyglądają obrzydliwie. Nie chcę ich próbować. To nie przejdzie, musisz to zrobić, więc życzę powodzenia. Dobra, dobra, bo nie dacie mi spokoju. Te nóżki są takie zimne i sztywne. Ochyda. Chyba lepiej zjeść je w całości, żeby szybko z tym skończyć. Nie chciałabym być na jej miejscu. Ojej, Barbie się rozchorowała. Niech dojdzie do siebie, a ja zobaczę, co jest w moim sejfie. Wow, tęczowy tort, co za niespodzianka. Polly, spójrz, jaki jest miękki, palce dosłownie w nim toną. Założę się, że smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. O tak, krem jest wspaniały. Też chciałabym spróbować. Możesz pomarzyć, ale to i tak nic nie da. Każdy kawałek tego tortu należy do mnie. Może jednak się podzielisz? Jane, nalegam. W przeciwnym razie będziesz musiała zmierzyć się z moim kijem baseballowym. No dobra, trzymaj, jesteś bardzo przekonująca. Trzeba było tak od razu, niepotrzebnie traciłyśmy czas. O nie, upuściłam kawałek tortu! Barbie, oberwiesz za to. Może najpierw sprawdzisz swój sejf? Jest tu jakaś dziwna buteleczka z zielonym płynem. Co mam z nią zrobić?
Okay.
Nie wiemy. No dobra, spróbuję tego. Wow, to jest pyszne. Chcę więcej. To jakiś gazowany napój. Co się ze mną dzieje? Co za dziwne uczucie. Wyglądasz, jakby cię poraziło prądem. Wy też! Czuję niespotykaną energię. Chcę się ruszyć, coś zrobić, gdzieś pobiec. Jestem gotowa do podróży po całym świecie, po całej kuli ziemskiej. Pilnie muszę zużyć całą energię, ale myślę, że będzie to trudne, bo jestem jak błyskawica. Energii wystarczy mi na całą wieczność. Jaki piękny, spokojny dzień. Uf, gdzie ja jestem? Wow, koktajl! Świetnie, przyda mi się małe odświeżenie. Jest pyszny, właśnie to, czego potrzebuję po długim biegu. Dzięki za poczęstunek. Trochę się orzeźwiłam, a teraz muszę wracać. Do zobaczenia. Gdzie się podział mój koktajl? Nie wzięłam ani jednego łyka.
Cześć dziewczyny, tęskniłyście? Wróciłam. Dopóki się nie otrząsnęły, mogę zrobić co chcę. Na przykład narysować Jane wąsy. A, zapomniałam o jej torcie. Teraz nikt mi nie przeszkodzi. Jest pyszny. Wezmę kilka większych kawałków. Jest taki miękki i soczysty, wspaniały. Co robić dalej? Zostało mi mnóstwo energii. Kurze łapki! Ponabijam się trochę z Barbie. Czas cię nakarmić, koleżanko. Trzymaj, są pyszne, na pewno je pokochasz. Nóżki wystają jej z ust. No niezły ubaw. Co się dzieje? Dlaczego włożyłaś mi do ust łapki kurczaka? I narysowałaś mi wąsy. Uważaj, Polly, będziesz musiała za to odpowiedzieć. Częstuj się! Przepraszam, nie zrobię tego więcej. Rozchmurzcie się, dziewczyny, przed nami świetna zabawa. Zobaczmy, co jest w moim sejfie. O nie, to cała góra cytryn! O tak, miałaś rację, to będzie świetna zabawa. Życzę ci powodzenia. Przyda mi się. Boże, te cytryny są takie kwaśne. Spójrzcie tylko, ile jest w nich soku. Trudno mi to wszystko znieść. Całkiem nieźle sobie radzisz. Ale co z twoją twarzą? Nie wiem, chyba ją wykrzywiło. A jak zjem resztę, to będzie jeszcze gorzej. O nie, zaczyna się! Co ty robisz? Biorę się w garść. Barbie, otwórz swój sejf. Już. Jest w nim ogromny popyt. Spójrzcie, jaki jest słodki, wspaniale. Nie mogę się doczekać, żeby pograć. To naprawdę niesamowite i bardzo relaksujące. Ona jest trochę dziwna. Ej, Barbie, weź się w garść. Dobra, zobaczmy, co jest w twoim sejfie. To świetny pomysł. Jest na nim namalowany znak zapytania, więc powinniśmy się spodziewać czegoś mistycznego. To jakaś książka. Poli, nie wiesz, co z tym zrobić? Spróbujmy chociaż ją otworzyć. O nie, jest w niej czarna dziura! Boję się, Jane! Nie rozumiem, co to jest. To wygląda przerażająco. O Boże, z książki wystaje jakaś ręka! Jest ogromna i czerwona. Co robimy, Poli? Nie wiem, walczcie z nią same, a ja muszę już lecieć. Pa! Porzuciłaś mnie jak mogłaś. Czuję się okropnie. Tak dobrze się gra. Czuję się wypoczęta i zrelaksowana. W ogóle nie mam ochoty się zatrzymywać. Moje ręce same sięgają po popyt. Co to jest? Czyje to palce? Ta ręka wygląda naprawdę dziwnie. Odejdź stąd! To mój popyt, nie oddam go. Puść, bo rozerwiesz. A nie mówiłam? Nigdy ci tego nie wybaczę. Zaraz cię dopadnę. Nie sądzę, żeby twoje oko lubiło sok z cytryny. Przekonajmy się. Szykuj się na przyjęcie ciosu, właśnie tak. Co, nie podoba ci się? No już wynoś się stąd, żebym nigdy więcej cię nie widziała.
Barbie, jak udało ci się przegonić tę bestię? Wow, nie ma potwora. Dobra robota, Barbie. To drobiazg, to wcale nie było trudne. Dowiedzmy się, kto zaczyna. Hurra, to ja! Zobaczmy, co my tu mamy. Fu, wodorosty, nie mogę ich jeść. Mogłam się tak nie spieszyć z otwarciem sejfu. Teraz muszę to spróbować. Wodorosty są tak obrzydliwe, że przypominają robaki. Nie chcę wkładać ich do ust. Nie zazdroszczę ci, Jane. Mam nadzieję, że dostanę coś smaczniejszego. Ojej, to prawdziwy kokos! Ma w sobie mleczko, super! Auć, moje zęby to takie twarde! Wygląda na to, że nie możesz sobie z nim poradzić, Barbie. Co to jest? Jakiś pilot, ale do czego mi to potrzebne? Jak tu dużo kurzu, zaraz kichnę! Moja głowa, trafiłam prosto w stół. Chyba zaczynam rozumieć, do czego potrzebuję tego pilota. O, przewijanie! Przewinęłam wszystko, co się wydarzyło. Wow, jak fajnie to działa! Daj mi tego pilota natychmiast! Barbie, wyglądasz na wkurzoną, będę musiała wcisnąć pauzę. Co ty robisz? Nie jestem zabawką, którą można tak sterować. Poli, to była ostatnia kropla mojej cierpliwości. Wyrównam rachunki. Mam pilota. Nie, Barbie, nie naciskaj przycisków, proszę. Za późno, to wszystko twoja wina. A teraz usiądź i zastanów się przez chwilę nad swoim zachowaniem. Nic nie zrobiłam, Barbie. Nie dotykaj mnie. Wybacz, Jane, ale spodobało mi się kontrolowanie ludzi. Teraz znów masz pełną miskę wodorostów. To bardzo okrutne. Nie możesz tego zrobić. No to patrz. Myślę, że to świetna zabawa. Zabawa? Żartujesz sobie? Daj mi tego pilota. Przekonajmy się, jak dobrze będziesz się bawić na moim miejscu. Dziewczyny, przestańcie, błagam was! Zepsujecie pilota. O nie, rozbije się! Teraz zostały już tylko odłamki. Ale mój kokos w końcu pękł na dwie części. To nie było tego warte. Zepsułyście mojego pilota, no i proszę, przyciski już nie działają. Trudno, przynajmniej można coś przekąsić. Zawsze chciałam spróbować kokosa. Miąższ jest przepyszny. Chcę więcej. Z chęcią byśmy tego spróbowały. Tym razem to ja zacznę. Jestem pewna, że tam jest coś pysznego. Wow, trzy napoje naraz. Cola, Fanta i Sprite. Fajna mieszanka. To dobry moment na odświeżenie się. Rozumiem, to nie jest napój, tylko żelek. Wspaniale. Barbie, może z nami się podzielisz? Co? To moje. Zapomnij o niej, Polly. Po prostu otwórzmy swój sejf. Co za obrzydliwy zapach.
To pochodzi od cebuli. Nienawidzę tego smaku, będę płakać. Fuj, ochyda. Jane, teraz ty też śmierdzisz. Zaraz się uduszę. Muszę zająć się swoim sejfem. Wow, złota lampa. Widziałam takie w bajkach. Ojej, co za szczęście! Wiem, że trzeba ją potrzeć. Wtedy pojawi się Dżin. Gdzie on jest? Dlaczego nie przychodzi? Hurra, chyba się udało. Lampa się świeci. Zaraz coś się stanie. Wygląda na to, że to naprawdę Dżin. Cześć, wezwałyście mnie! W ogóle nie podoba mi się ten dżin. Jest jakiś groźny. Ja tylko żartuję, Polly. Nie bój się, czego pragniesz? Muszę się nad tym zastanowić. Mam pomysł. Chcę żelki jak u Barbie, tylko większe. Prościzna! Czas na mnie, pa! O mój Boże, dżin spełnił moje życzenie. Sio, nie przeszkadzaj mi. Ojej, jaka pyszna galaretka, wspaniale! Przepraszam, że przeszkadzam, Polly, ale czy mogłabyś się podzielić? Dobra, niech będzie. Proszę bardzo, Barbie, częstuj się. Co ty robisz? Pobrudziłaś mi sukienkę. Jak mogłaś? Jest zrujnowana. Ale przecież sama prosiłaś, żebym się podzieliła. Myślisz, że przymknę na to oczy? Nie. Nadszedł czas, aby wykonać swój ruch. Ginie, teraz ja cię wzywam. Witaj, Barbie. Czego potrzebujesz? Jestem do twoich usług. Polly zniszczyła mi sukienkę. Nie martw się, zaraz dostaniesz jeszcze lepszy strój niż ten, który masz. Wow, wyglądam teraz jak prawdziwa księżniczka. Jak ty to zrobiłaś, Barbie? Zabrałaś moją lampę. Nie zostawię tego tak. Będę musiała go ponownie wezwać. Co ty robisz? Daj mi to teraz. Przywołam go. A właśnie, że nie. Ja będę wypowiadać kolejne życzenia. Czas położyć temu kres. Przepraszam, dziewczyna, ale muszę interweniować, bo inaczej to będzie trwało wiecznie. Co za smród, niedobrze mi. Zadziałało, świetnie, lampa jest teraz moja. Czas wezwać Gina. Witaj, Jen, słucham cię. Chyba zemdlałam. Co tu się stało? Jane, czy ty zabrałaś moją lampę? Potrzebuję twojej pomocy, słuchaj uważnie. Zamienić przyjaciółki w żaby? Łatwizna, gotowe. Dobra robota, dziękuję. Proszę, ale teraz muszę już iść.
Cześć, przyszłam, żeby posprzątać, przepuść mnie. Nie ma mowy. Najpierw muszę cię dokładnie obejrzeć. Możesz mieć przy sobie coś niebezpiecznego lub nielegalnego. Nie bądź śmieszna, jestem tylko sprzątaczką. Chcesz KitKata? Mam jednego. O, bardzo dziękuję. Ale nawet nie myśl, że mnie przekupisz. Pokaż mi, co jest w wiadrze. W wiadrze? Tam nic nie ma. Kurczę, co robić? Wiem. Dlaczego się mnie czepiasz? Mam jeszcze dziesięć takich domów do wysprzątania, więc nie przeszkadzaj mi w pracy. Dobra, dobra, sprzątaj. Przynajmniej będzie czyściej. Andy, mam twoich przyjaciół. Znalazłam całą trójkę. Trójkę? Ale on jest tylko jeden. Spójrz, znalazłam trzy złote rybki. Rybki? Jak w ogóle można nazywać rybkę przyjacielem? To nie on! Cicho, idzie policjantka, schowaj rybki. Schować? Ale co mam z nimi zrobić? Gdzie mam je sch- A, wiem, do toalety. Tam jest woda, co oznacza, że ryby będą bezpieczne i zdrowe. Mam nadzieję, że niczego nie podejrzewa. Co tu się dzieje? Dlaczego cała woda jest na podłodze? Po co pani tu przyszła? Muszę pilnie skorzystać z toalety. Ojej, w takim razie szybko opuszczamy budynek. Mam nadzieję, że Jane znajdzie mojego kolegę. Bez niego jest mi tak źle. Tak bardzo stęskniłem się za moim pieskiem. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. Witam, nazywam się y, Jerry. Muszę sprawdzić stan techniczny budynku. Oto moja walizka, proszę ją sprawdzić. Chyba wszystko okej. Mogę cię wpuścić do środka, proszę. A jednak stop. Po pierwsze, czy mógłbyś rzucić okiem na moje krzesło? Jest zepsute. Nie mogę w nim normalnie usiąść. Krzesło? A, no tak, zdarza się. To proste. Potrzeba, y, potrzeba tylko taśmy klejącej. Taśmy klejącej? Tak. Proszę wejść. Szefowie znowu wezwali najtańszą firmę. Zapraszamy, mamy tu problem z oświetleniem. Czy mógłbyś wkręcić tę żarówkę? No jasne. Dla mnie to nic wielkiego. Teraz trzeba tylko wymyślić, jak dostać się do Andy'ego. Wiem, wystarczy zrobić duży otwór w ścianie. Myślę, że przyda mi się do tego młotek. Ojej, mury w więzieniu są twardsze niż gdziekolwiek indziej, ale to nie szkodzi, mam wiertarkę. Co to ma być? Chyba będę musiała się uciec do ekstremalnych środków. To działa! Co się tam dzieje? Proszę się nie martwić, w ten sposób trzeba wkręcić żarówkę. Andy w końcu zobaczy swojego przyjaciela.
Gdzie jest mój pies? Nie ma mowy, żeby zmieścił się w tej dziurze. Co? To szczur!
What?
Co się stało? Dlaczego w ścianie jest szczur?
Uh-oh!
Zanim będzie za późno, musimy stąd wiać. Dobry wieczór, złapałem niebezpiecznego przestępcę. To Fredka, trzeba ją wsadzić do celi.
Hmm.
Ojej, no właśnie widzę, że od dawna próbują ją złapać. Proszę wejść, cele są tam. Gdzie jest mój banan? Co się tam dzieje? Jane, przyprowadziłaś mojego przyjaciela? Tak, oto i on. Nie cieszysz się, że go widzisz? Przyjaciel, to Fredka. One są przerażające. To nie jest mój przyjaciel. Mam tego dosyć. Biedne zwierzęta, biedna ja. Co tu się dzieje? Chwileczkę. Nie jesteś policjantem. Muszę podjąć odpowiednie działania przeciwko tobie.
What?
Ej, gdzie jest moja broń? Wygląda na to, że Fredka jest mistrzem w swoim fachu. Co tu się dzieje? To nieładnie. Musimy już iść. Proszę nam wybaczyć, ale lecimy. Stać, i tak was dogonię. Nie zrobisz tego. Nie pozwolę ci na to. Wiesz co? Nie będę cię za to karmić. Oto banan, który będziesz jadł przez cały dzień. Smacznego. Przepuść mnie, przyniosłam jedzenie dla więźnia. Mam nadzieję, że w środku nie ma żadnych zwierząt, bo ostatnio mieliśmy tu jednego z Fredką. O czym pani mówi? Jakie zwierzęta mogą znajdować się w żywności? To niezgodne z przepisami. Mogę wziąć kurczaka? Jestem taka głodna.
Hmm.
Oczywiście, smacznego. Dziękuję. No wreszcie mogę zjeść porządny posiłek.
What?
Skąd się wzięła tu sierść? Chyba wiem. Andy, to ja, Jane. Przyprowadziłam ci przyjaciela. Naprawdę? Nareszcie. Mam już dość czekania. Gonię go od dwóch godzin. Ależ masz szybkiego i zwinnego króliczka. To nie jest mój przyjaciel, to jest królik. A ja potrzebuję... Cicho, nadchodzi policjantka. Mam was, to znowu wy i znowu zwierzęta. Co? Jakie zwierzęta? Pod kloszami one tam są. No tu nikogo nie ma. Nie możecie mi tego udowodnić. Nie wierzę, sama widziałam futro na kurczaku. No proszę spojrzeć, tu nikogo nie ma. Wydawało ci się. Wydawało? Nie, znajdę go, wiem, że gdzieś tu się chowa. O czym ty mówisz? Nic nie widziałem, po prostu mnie karmiono.
Jaki mądry królik, udało mu się wskoczyć pod czapkę. Stop! Dokąd zmierzasz?
No!
E, przyszłam zobaczyć się z Andym. Jestem jego żoną, mamy rodzinę i małe dziecko. E, czy mogę wejść?
Wow!
Po prostu dziecko już bardzo tęskni za swoim tatusiem.
Uh-oh!
Dziecko? No oczywiście, zapraszamy. Andy nie powiedział nic o swojej rodzinie. Andy, cześć! To znowu ja. Myślę, że tym razem przyprowadziłam twojego kumpla. Dlaczego od razu nie powiedziałeś, jak wygląda? Tak, to mój przyjaciel. W końcu jesteś ze mną. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Daj mi go. Jest gruby, dlatego nie zmieści się przez kraty. Łap go, on ucieka!
What?
Uwielbiam parówki. Co się stało? Dlaczego posterunek zamienił się w zoo? Ej, piesku, dokąd idziesz? Pomocy! Zostałam zaatakowana! To chyba szansa, żeby dać Andiemu wolność. Klucze są tutaj. Możesz mnie wypuścić? Tak, już! Zaraz będziesz wolny. Trzeba tylko znaleźć odpowiedni klucz.
Oh no!
Wydaje mi się, że wiem, jak uspokoić to zwierzę. Chcesz kiełbaskę? Wiem, że chcesz. No to teraz do dzieła. Ty też pójdziesz do więzienia. No, no, co ty tu robisz? E, nic takiego, ja tylko y, tu stoję. Kolego, posiedzisz sobie teraz z panem. Będziecie musieli siedzieć w jednej celi. Hurra, w końcu jesteśmy razem! Czyli mogę wrócić do domu? Nie ma mowy. Ostatnio udało ci się zamienić więzienie w zoo. Za to też przydałoby ci się trochę czasu za kratkami. Na pewno nie będziecie się nudzić. A ja tymczasem idę na lunch. Nic się nie stało, damy radę. Subskrybujcie kanał Hahanom, aby nie przegapić kolejnych fajnych challenge'y. Będzie tylko coraz fajniej i ciekawiej.